Get that style check, put it in pocket like.
Cześć, witajcie już w drugim odcinku ze sztuczek karcianych do wyjaśnienia. Dobra, mam tutaj talię kart. Sobie ją jak zawsze przetasujemy. Oj, czekajcie, tu mi karty wypadły. No i dobra, to lecimy z tasowaniem. Teraz sobie, o, przełożymy. I okej, dobra. Yy, macie do wyboru dowolną kartę. Dobra, ja za was wybiorę. Niech to będzie ta karta. No dobra. To ja sobie ją położę tu. I wy ją zapamiętajcie. Dobra, odkładam tu. I teraz rozłożę takie mniej więcej trzy równe kubki. Okej. No i dobra. Teraz, yy, nie wiem, połóżmy tą kartę na dowolnej kupce, a niech to będzie ta. No dobra, teraz włóżmy to gdzieś od tutaj do środka. Tutaj i tu. No dobra, i jestem gdzieś w środku, to teraz ja będę rozkładać karty. No, to jedziemy. Okej, sobie to. O, tu połóżmy. Jedziemy dalej. No dobra, połóżmy sobie to tu. Okej, jedziemy dalej. No dobra. <clears throat> Pochodzimy sobie tu. Teraz mm, o, tu sobie jeszcze położymy. Okej. Okay. Tu teraz tutaj będziemy kładli. Okej, i tu już możemy sobie odłożyć. Okej. No dobra. Teraz y, sobie to tam w jakiś sposób poskładamy. Okej, dobra. No i wasza karta to Jupek Karo. No to patrz. J, U, P, E, K, K, A, R, O.
No. Dobra, teraz zapraszam do wyjaśnienia tego triku. Okej, najpierw dajemy widzowi przetasować karty. Okej. I teraz dajemy mu do wyboru dowolną kartę. No dobra. A weźmy to. To jest... O, <laughs> znowu Jupek Karo. No dobra, to położymy go sobie tu, nie? Teraz składamy tak mniej więcej po trzy równe kubki. O, okej. I każemy widzowi położyć kartę na dowolnej kupce, nie? Ona cały czas będzie odwrócona. No dobra, połóżmy sobie na środkowej. I teraz tak, ym, tak, o, bierzemy mniej więcej połowę kart i szybko zapamiętujemy tą ostatnią, nie? To ja to tak zrobiłem, że wiecie, nie? Tak jakoś... To po prostu trzeba sobie poćwiczyć, że tak szybko się zapamiętuje, nie? To jest ósemka karo, nie? No dobra. No to teraz kładziemy sobie to tu i to będzie jupek tą stroną będzie zawsze, o. Tak jakoś. Może. Wiecie, nie? Dobra, i kładziemy po prostu. <clears throat> Widz nawet nie o co chodzi. Musimy cały czas tą ósemkę pamiętać, nie? No, my jego karty nawet nie musimy pamiętać. No i dobra, teraz jedziemy. Kładziemy na dowolnej kupce, tylko nie możemy zrobić tak, że wjedziemy od razu na tą kupkę, tylko o, musimy jakoś to podstać. Dobra. Mówimy widzowi, że karta jest tam gdzieś w środku, no bo jest, nie? No i okej, teraz rozkładamy kubki, nie? I robimy to tak, że w pierwszej kupce będzie od pięciu do sześciu kart. No to jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, a dobra, sześć. Okej. Sobie kładziemy to tu. Teraz w drugiej kupce będzie od ośmiu do dziesięciu kart. No to jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. A dobra, niech będzie to dziewięć. Ok, teraz kładziemy sobie to tu i w trzeciej kupce jedziemy teraz do tej ósemki, nie? No to okej, gdy widzimy tą ósemkę, nie rozkładamy dalej, bo o, pod tą ósemką już od razu jest y, tutaj o, karta widza, nie? Okej, no to sobie ją kładziemy, będzie... Y, no, niech tam będzie, nie? I szybko ją zapamiętujemy, to już tam jest nieważne, nie? Okej, tak sobie mówiłem w pamięci U P K, nie? Teraz tutaj dajemy koło pięciu kart, nie?
Okej. I teraz tak, jak ja zrobiłem ten efekt liter, tak to rozum-, rozumajciłem, że po prostu zrobiłem tak, szybko zapamiętałem tą kartę i jechałem J, U, P, E, K, K, A, R, O. Nie, okej. No dobra, tu już ten możemy sobie położyć i tę resztę kart też, nie? I teraz tak, przy składaniu jedziemy tak, ale żeby mm, najpierw zebrać y, tą kubkę, a później tą kubkę z literami, nie? No i dobra, teraz mówimy y, do widza, że jego karta to coś tam Jupek Karo, nie? No dobra, teraz literujemy J, U, P, E, K, K, A, R, O. I faktycznie jest, nie? To jest taka prosta sztuczka, nie? No. No dobra. To ja wam dziękuję za obejrzenie tego triku. Um, nie zapomnijcie o łapce w górę oraz pozostawieniu komentarza na dole i subskrypcji. No dobra. No. To ja już się z wami żegnam i cześć. O, kurde, się akurat uruchomiło.